Kochani, a dzisiaj pokażę Wam moją wieczorną rutynę. No, mam nowy domek, a ja właśnie jestem po umyjce. Niech ta kobieta przestanie do mnie wysyłać. Ym, więc tak, pokażę Wam mój pokoik. Mój pokoik jest tutaj. E, I ogólnie tak, no. O, oczywiście i pokażę Wam górę. No. I tutaj mamy kuchnię i takie coś. Kurde, ale jestem już zmęczona. No i kuchnię. A na górze mamy basen. I tak wygląda basen. I można tutaj sobie wejść. Jesteśmy na basenie. No, tak to wygląda. A teraz zaczynamy. Dobra, jeszcze sobie coś zrobię do jedzonka. <clears throat> Dobra, co by tutaj dać do jedzonka? Dobra, nie wiem w sumie. Jedzonka nie za bardzo w sumie chcę. Mm. Dobra, to ja teraz pójdę się umyć. O, ale fajna wanna. Bo ja dopiero parę minut temu tutaj się przeprowadziłam i się oswajam. Zdążyłam się jedynie przebrać szybko w piżamkę. A tutaj mam prysznic. No dobra, no to w prysznic nie, bo ja tak średnio lubię prysznic. Ale bardzo mnie ciekawi, gdzie jest garderoba. Sprawdzę jeszcze w tamtej łazience, bo nie do końca sprawdziłam. I tutaj nie ma garderoby, nie? No, dobra. My musimy puścić wodę. Woda niech się leje. Ja chcę sobie usiąść tu. Okej. My się teraz będziemy myli. A, nie zapomnijcie o łapce w górę. Okej. Teraz jeszcze tylko ząbki umyję. Kurczę. Ale ząbki już w innej toalecie się myję. I pójdę spać. Pójdę do mojego pokoju. Szczoteczka. Myjemy ząbeczki. Dobra. Teraz jeszcze wyczeszę włosy. Dobra, dobra. Okej. Jestem gotowa. I idziemy spać. Pa, pa, kochani.